Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry. Jest dzisiaj wtorek, wcześnie rano. Ym, dokładnie rok temu dostałem swój pierwszy mandat w Anglii. Tak, ale nie o tym. Y, jestem właśnie pod Walsall Healthy Living, basen, nie wiem co to jeszcze, bo dostałem zaproszenie, żeby się zaszczepić przeciwko COVID dziewiętnaście, przeciwko covidowi. Także przyjmuję oczywiście zaproszenie. Z racji tego, że nie mam sześćdziesięciu lat plus, ani takich innych rzeczy, ale jestem, po prostu jestem na tyle chory, że dostaję szczepionkę w drugiej kolejności. Także oczywiście z tego skorzystam. Mogą tu się posypać komentarze typu, a bo wierzycie w to gówno. Tak, wierzymy w to gówno. Straciłem y, dwóch przyjaciół y, przez kowida. Dwa tygodnie temu y, zmarli w szpitalu. Jeden miał pięćdziesiąt sześć lat, drugi no trochę starszy, ale, ale to nie zmienia racji, że zmarli obydwaj na COVID. Więc tak, ja w to wierzę. Tak, wierzę w leki, ponieważ leki uratowały mi życie. Więc oczywiście, że jestem za szczepionką, biorę w ciemno. Nie wiem, jakie są tak naprawdę, nikt nie ma pewności co do szczepionki, co do żadnej szczepionki, nikt nie ma pewności co do leku, czy na pewno zacznie działać, czy nie zacznie działać, ale skoro jest taka możliwość, to oczywiście się zaszczepiam, więc jadę wziąć szczepionkę. No i zrobione. Mamy zastrzyk. Tak to wygląda. Wszyscy siedzą już po zastrzykach.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja wyszłam właśnie z pracy. Jak widać, śnieg leży. O! Ale wiecie, to już taki śnieżek topniejący. Jeden dzień było tragicznie, do pracy nie pojechałam, bo było tyle śniegu i tyle lodu, także to było niebezpieczne. I tak, a dzisiaj byłam w pracy. Mieliśmy spotkanie. I na tym zakończę ten temat. Ktoś tam ostatnio powiedział, szkoda, że nie powiedziałaś, jak jest teraz w pracy. Powiem wam, za bardzo nie ma co mówić. Eee, no co ja mam wam powiedzieć? No pracujemy, pracujemy my. Nieduża nasza grupka. W budynku ogólnie pracuje zawsze tysiąc trzysta pięćdziesiąt osób, a teraz pracuje tylko osiemdziesiąt. Także jestem jedną z tych wybranek, <laughs> jeśli tak można to powiedzieć. Dobra, jadę do domu do Radosława, yy, posiedzieć chwileczkę, no i Radosław będzie jechał do pracy. A ja nie wiem, co będę robiła, powiem wam szczerze. Nie wiem, czy się zdrzemnąć, czy się nie zdrzemnąć, bo ostatnio bardzo źle sypiam. Ale dobra, nie marudzę wam. Mam nadzieję, że, że u was wszystko dobrze. Chociaż powiem wam, że u mnie na razie jest okej. Mam jakieś tam nerwy z różnych powodów, ale jakoś tak ogólnie staram sobie, wiecie, przetłumaczyć, że jest dobrze. W ogóle gadam głupoty do potem.
Ja już zaszczepiony. Przebiegło szybko, łatwo, bez problemu. Kolejną szczepionkę mam dwudziestego kwietnia.
Kto tu idzie do mnie? Co ty spałaś? Pies spał? Spał mój rudy nosek, ty rudziszczu mój mały. Mój mały rudziszczu kochany, cześć! Taka miła niespodzianka. Do takich niespodzianek lubię wracać do domu. Good Molecule znowu przesłało mi. To jest najnowszy żel pod oczy Yerba Mate. Co prawda nie myślałam o jego zakupie, ale Justyna napisała do mnie, że musi mieć ten żel, a ona zna się na kosmetykach, także przypuszczam, że musi to być coś dobrego. Później się przyjrzę i zobaczę, co to dobrego jest.
Ła.
O Matko Boska!
Teraz dopiero zaczynam czuć.
Nie bądź baba. Bebe, zastrzyk jak zastrzyk. Szczepionka jak szczepionka.
Szczep, szczepionkę!
Szczepionka. Szczepionka jak szczepionka.
Tak.
Na tężce też bolało.
Nie pamiętam.
Miałeś tutaj też przecież, jak w ogrodzie sobie rozwaliłeś i się pytałeś, pytali się ciebie w szpitalu, czy miałeś na tężce i nie wiedziałeś i ci zrobili i przez tydzień chodziłeś i płakałeś, że cię boli i nic nie robi.
Nie pamiętam.
No ha, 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 ha.
A co ja sobie w ogrodzie rozwaliłem?
Yy, tutaj w tym y, ogródku, w tym trójkącie, jak żeśmy robili, tam coś sobie rozwaliłeś i kazałam ci iść. Nie pamiętasz? I poszedłeś do szpitala, bo miałeś taką dużą ranę i ci się babrała. No poważnie?
Chyba coś ci się przyśniło.
To już z wiekiem nie pamiętasz. Dali coś u dłoni.
Ale co sobie rozwaliłem, pamiętasz? Nie.
No tak, czy drzazgę mocno wbiłeś? No jak nie pamiętasz? Jeśli ciebie pytali, czy miałeś szczepionkę na tężca i powiedzieli, że nie wiesz, to tobie dali w razie W.
Nie pamiętam.
Okej, whatever. A ogólnie powiedz mi, czujesz się inaczej? Ja sobie wyobrażam. Nagrywałeś coś?
Czuję się tak, no tam, tam, tam chwilkę.
Moi drodzy, ja tylko... No.
Teraz ten Bill Gates kontroluje mój mózg i będę robił zakupy na Amazonie teraz.
Tak właśnie. A, takie też wyczytałeś?
Tak, Bill, tak, tak, Bill. Mhm, okej. Tak, no bo chipa mi wszczepili, nie?
Ja bym tylko chciała od razu wszystkich prosić.
Prosiłem. Tak, ja straciłem dwóch przyjaciół przez kowida i yy, dzięki szczepionkom ile ja naprawdę żyję, więc nie wiem, jakie jest ryzyko.
Ale...
Ja będę ryzykował, żeby po prostu wrócić do normalności i tyle.
I tyle. I to nawet nie wiemy, czy ryzykować. Zacznijmy od tego, że teraz yy, technika tak... Boże, zobacz, patrz, tylko dotknęłam się, widzisz?
No to nie dotykaj, ty masz jakieś ten, uczule, uczuleniowe paluchy.
Rozumiem, że każdy mieć może, może, może mieć swoje zdanie i owszem, tak i owszem. Proszę bardzo, piszcie sobie. Ja bym się nie szczepiła, ja bym się nie szczepił. Ale nie zaczynajcie tak, jak niektórzy potrafią z głupimi tekstami.
Dalej w to wierzycie?
O, tak, teraz umrzesz.
Tak, wierzymy.
Tak, ja mam y, też y, i znajomego lekarza, i mam znajomych ratowników medycznych i oni widzieli, co się dzieje i też się zaszczepili. I tyle. Takie jest nasze zdanie. Każdy może mieć swoje. I jeżeli wy nie wierzycie, jeżeli wy się nie będziecie szczepić, my nikogo nie będziemy obrażać. Wasz wybór. Tak samo dajcie nam mieć swój wybór bez pouczania, bez, bez niczego. No, żyjmy obok siebie, a nie na siłę siebie uszczęśliwiajmy albo nie uszczęśliwiajmy. Dobra, śnieg jest. Jedzenie już jest, zupka. Robiłam wczoraj pyszną zupkę z Thermomixa. Radosław wybrał brokuł.
To ty robiłaś, tak?
A kto robił?
No ty, no.
Co, zapomniałeś, że ja? To już nie pamiętam, kiedy cokolwiek ugotowałeś.
Mówię ci, że Bill Gates mi wszczepił chipa, ja już nic nie wiem. Czyści moją pamięć.
Nie, ty mi dzisiaj z rana zrobiłeś owoce, które zostawiłam. Za dużo mi robisz, bo ja jem bardzo malutko ostatnio.
A tam były trzy truskawki.
No.
Sześć.
Nawet nie wyniosłam i ty też nie wyniosłaś. Nie wyniosłeś. I jeszcze tyle się zostało.
To zjesz na kolację.
Tak. O, cały dzień stało w ciepłym i zjem jogurt na kolację.
No to moja wina, że stało w ciepłym?
Oj, nieważne. Dobra, jeszcze dwa...
Lodówka tak daleko.
Jeszcze dwa dni. I wolne! I Radosław też ma wolne w piątek.
Tak, piątek, sobotę, niedzielę.
Hmm. Jeee!
Jedziemy nad morze.
Ta, nad sroże.
Palcem po mapie.
Mm.
Albo dupą po nieheblowanej desce.
Albo dupą po piachu.
Po nieheblowanej desce będzie gorzej, bo, bo ten... Bo się drzazgi w dupę wbiją.
No to dobra, ty dupą po nieheblowanej desce, a ja dupą po...
Ty sama sobie dupą po nieheblowanej desce jeździ.
<laughs> A ja dupą po wacie yy, szklanej.
Szklanej.
<laughs> O, to dopiero Jezus Maria. Kiedyś u nas w Lubsku z moimi przyjaciółkami yy, obok był, yy, było złomowisko, skup złomu. I my żeśmy sobie kiedyś tam, wiecie, dzieci yy, chodzą sobie na, oczywiście zakazane smakuje najlepiej, zakazany owoc smakuje najlepiej. To przychodziłyśmy tam sobie, wiecie, przez płot, co było zupełnie nielegalne i nie powinnam tego mówić, no ale nikt mi za to nic nie zrobi <laughs> już. I była kiedyś taka górka i żeśmy z tej górki sobie, wiecie, zjeżdżały. No i szybko się okazało, że coś nas w dupę kuje, a to, moi drodzy, była wata, jaka?
Szklana.
Wata szklana. Także możecie sobie wyobrazić, co to się działo. I wszystkie byłyśmy w krótkich spodenkach.
Mm.
Nie było to przyjemne. Tyle wam <laughs> spędziała, bolała, piekła.
Swędziała dupa, co?
To było, to, to było coś strasznego. To małe szkiełka się wbijają.
No to jest drobinki szkła, no.
No. To było coś strasznego i to nie chciało się zmyć. Bo to wiesz, bo się powbijało w dupsko.
Ale ty durna byłaś, Boże.
Ale za to jakie mam wspomnienia o wacie szklanej na tyłku. A ty jakie masz wspomnienia?
Mo ja, ja nie mam, ja taki głupi nie byłem, ale moja, moja siostra kiedyś ten, e, taka, taka, taka górka u nas jest, taka, taka e, transformator był na takiej górce, e, asfalt taki wylany, taki nierówny asfalt z takimi kamyczkami luźnymi i postanowiły tam z koleżankami, że będą jeździć rowerami z tej górki.
Ale za to teraz nadrabiasz. Zastanów się, czy chcesz to powiedzieć.
A te rowery, czy tam jeden rower miały, nie wiem, i jeździły tym rowerem bez łańcucha, bez hamulców.
Jezus Maria.
Na boso. I taki zakręt był na końcu, trzeba było hamować, nie?
I nogami hamowały.
Tak.
Gratuluję! O, dobra, rozłączam się.
Głupoty.
Rozłączam się i idę się...
Ale widzisz, tobie przeszło, mojej siostrze nie, ale mi się dostanie.
<gasps> No, nie wiem, czy to puszczę. Muszę, muszę to przeanalizować, czy to puszczę, bo to mi się dostaje, bo ja montuję vlogi.
Ale to ja jestem brat i ja zezwalam.
Młodszy.
Tak. Mądrzejszy.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień moi drodzy. Zaczynam od ziołowego, ziołowego chlebka pełnoziarnistego, natomiast mąki wymieszałam. Dałam pół białej, pół pełnoziarnistej. Jakoś mam chęci na jakieś inne pieczywo białe. Ale żeby nie było za biało, też dałam e, pełnoziarnistej. Trzy minuty wyrabiamy ciasto.
Już chlebek w formie, teraz odstawiamy na trzydzieści czterdzieści minut do podwojenia objętości. Oczywiście w tym czasie też rozgrzewam już piekarnik do dwustu stopni, także na kolację będzie pyszny, świeżutki chlebek. Dzień dobry, dzień dobry, albo już raczej dobry wieczór, tylko rano się z Wami witałam. Dobrze, że taki jest półmrok, bo wyglądam znowu jak kupa za krzaka.
No Jezus, jak ja nie lubię, jak ty tak mówisz.
Jedziemy na zakupy. No ale taka jest prawda, no przecież ty nawet na mnie nie patrzysz.
Nie wyglądasz jak kupa. Ja wiem doskonale, jak kupa wygląda, więc na pewno nie wyglądasz jak kupa.
E, moi drodzy, nie byłam dzisiaj w pracy, Radek powiedzieć, czy nie powiedzieć?
Tak, powiedz.
Nie byłam dzisiaj w pracy, bo mój mąż, szanowny Radosław K., wspaniały, <laughs> wymagał opieki. Moi drodzy, po szczepionce Radosława tak rozłożyło, że nie macie pojęcia. Wrócił e, do domu dużo, dużo prędzej. No, zaraz będziemy na tej kijowej drodze, także będę musiała się rozłączyć. Jak ci się jedzie z tym światełkiem, jak z mojej strony jest?
Nie przeszkadza.
Spoko. Yy, wrócił do domu dużo prędzej. Jak śmierć wszedł do domu. <laughs> Ogólnie, no masakra. Temperatura czterdzieści stopni.
Wszystkie, wszystkie efekty uboczne, jakie mogły być dla tej szczepionki, miałem.
Wszystko miał, e, po prostu coś strasznego. Od razu dzwoniłam na pogotowie, wiecie, Radek ma inne e, choroby, dlatego właśnie był szczepiony. Dlatego wolałam zadzwonić i się zapytać. Wiedzieliśmy, że może być gorączka, ale nie wiedzieliśmy, że może być coś takiego, jak było. Chociaż też jedna z Was mi napisała, że też miała takie y, objawy grypopodobne. No to, to było coś strasznego. Mój Radek nigdy nie ma gorączki, ale to, co się z nim działo. Także od razu zadzwoniłam na jeden jeden jeden, później wydzwaniali do niego i co godzinę, mm, ja to, co godzinę lekarz dzwonił, żeby się, wiecie, upewnić, co się dzieje.
Lekarz dzwonił. Chcieli wysłać pogotowie, ale stwierdziłem, że to jest bez sensu, że, że generalnie to są skutki uboczne yy, właśnie szczepionki przeciwko COVID. Także powiedzieli, że będą dzwonić co godzinę, żeby się dowiedzieć, czy jest wszystko ze mną w porządku i czy temperatura mi spada, więc rano zaczęło już być lepiej. Dzisiaj nie poszedłem do pracy, bo jednak nie czuję się na siłach, żeby jeździć ciężarówką, bo to jednak jest odpowiedzialność zbyt duża. Ale na zakupy jak najbardziej dwie minuty mogę się przejechać bez problemu, także dzisiaj zostaję w domu, jutro pewnie też zostanę w domu, bo piątek, sobotę, niedzielę mam wolną tak czy tak, także odpocznę sobie i tak, nawet szef, napisałem do szefa, że nie dam rady, sorry, nie dam rady, dalej mam gorączkę i, i dalej się źle czuję, że nie jestem w stanie jechać.
Nie ma sensu, odpocznij, myślę, że musisz odpocząć.
On mówi, dobra, nie ma problemu, nawet y, telefon ze mnie zabrał dzisiaj, że nie, nie, nie ten... Y, ktoś, ktoś to przejmie po prostu i, i mam, mam się wyleczyć i tyle, także
No nie szefujesz. Także super, ale powiem Wam tak, o ile było to może z rana frustrujące, bo wiecie, za każdym razem jak dzwonili, zadawali te same pytania, nie?
no
E, no później już lekarka wiedziała, ale, no, ale jednak ta opieka była, wiedzieli, o co chodzi, wiedzieli, że szczepionka i dzwonili właśnie cały czas. I gdyby coś się pogorszyło, wysłali pogotowie i to pogotowie byłoby też dużo prędzej, nie?
tak, tak, tak.
E, no ale mówię, już przeszło, ale powiem Wam, że w nocy było, no i też oczywiście się mnie zapytali, czy jest ktoś, kto może z mężem zostać. Ja mówię, no oczywiście, że mogę, także wzięłam sobie w pracy emergency. No i opiekowałam się moim Ze szczepieńcem.
Ale daleko siedzę od ciebie.
No bardzo, w ogóle olbrzymie jest to auto.
Ale fajne to jest, fajne. Podoba mi się, póki co mi się podoba.
Nie chcę Wam dziękować, no bo nie chcę zapraszać, ale bardzo Wam za wszystkie <laughs> komentarze, miłe komentarze, także bardzo, bardzo jesteśmy wdzięczni i cieszymy się, że z nami się cieszycie.
Miłe, o dziwo.
Auto jak na razie ja siedzę w nim drugi raz, a dzisiaj już jest e, środa. E, bardzo wielkie, jest olbrzymie, grzeje mnie właśnie w tym momencie w dupę, <laughs> w pupę, co jest bardzo przyjemne, bardzo, i w plecy też mnie grzeje, bardzo szybko się nagrzewa.
Co jest bardzo przyjemne.
Ja wam za dużo o aucie, kilka osób też pisało, żebyśmy zrobili film o tym aucie, no ale za bardzo no nie mamy co robić.
Ja nie jestem, ja nie jestem znawcą aut, żeby nie wiadomo. Ktoś mi tam pisał, że to awaryjne silniki są, że coś tam.
E, ale właśnie ktoś, widzisz, widzisz, ja właśnie się też dużo napiszę, kto, nauczę dzięki temu, bo ktoś napisał, no to oczywiście ja sobie wpisałam ten silnik i tak i owszem, ten silnik był awaryjny w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego. Od dwa tysiące dziesiątego zaczęli jego tak ulepszać i cały czas, cały czas ulepszają i zaczynają dziać się problemy przy, w niektórych, nie we wszystkich, w niektórych zaczynają dziać się problemy przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów.
No. Oj, to jeszcze pięć lat do tego.
Także do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów to ty już to auto przypuszczam sprzedasz.
Tak. E...
Także e, z tego co poczytałam...
Generalnie, generalnie dziesięć tysięcy kilometrów robię rocznie, więc y, nawet jeżeli ktoś mi napisał wymień, wymień, wymień yy, ro, rozrząd.
Pasek.
Yy, nie będę wymieniał rozrządu w aucie, które ma przejechane dwadzieścia tysięcy mil. To jest po prostu yy, strata pieniędzy i, i rzecz kompletnie niepotrzebna. Auto jest na gwarancji ciągle przez kolejne półtora roku, więc mi się wydaje, że owszem, jeżeli się kupuje używane auto z nie wiadomo jakim przebiegiem, nie wiadomo kto jeździł, nie wiadomo czy był serwis, to tak, to się zgodzę, bo jak kupiłem Astrę, to pierwsze co zrobiłem, to wymieniłem rozrząd, bo auto miało przejechane sto tysięcy mil. To auto ma tylko dwadzieścia, więc nie sądzę, żeby to była jakaś podstawa w ogóle, żeby, żeby cokolwiek tutaj wymieniać, także
No ale wiesz, to po prostu no może nie wiedział, no bo nie mówiliśmy ani ma, ani ile ma przebiegu, ani nic takiego, takiego, także wiesz, chciał dobrze poradzić. No ale auto ma rok, siedem miesięcy, cały czas jest na gwarancji przez półtora roku, jeszcze nawet nie musi być serwisowane, dopiero za...
tak. Podejrzewam, że przedłużę gwarancję, bo chyba jest możliwość przedłużenia na pięć lat.
Tak, cały czas możesz chyba, no. E, także tak, e, no nic wam więcej nie powiemy, możemy wam powiedzieć później, jak gdzieś będziemy wyjeżdżali w dłuższe trasy. Jak na razie Radkowi się bardzo dobrze prowadzi, jest bardzo obszerne, naprawdę jest wielki w środku.
A pamiętasz, jak jechaliśmy po Tiguana zobaczyć, to ja jechaliśmy, bo ja nie brałem w ogóle Qashqaia pod uwagę, ale widziałem filmik nasz, bo oglądam nasze filmiki, nie wiem czemu, to, to głupie to jest, ale oglądam.
Ja nie oglądam, ty oglądasz, bo ty nie widzisz.
I obejrzałem ten filmik, obejrzałem ten filmik, jak jechaliśmy zobaczyć tego Tiguana, co był kategoria S.
A i coś tam mówiłeś, i co, i coś...
To mówię, patrz, patrz, Qashqai też ładny.
Kaszkaj.
I to było wszystko na ten temat, że Qashqai też ładny.
No, no ja...
No i, no i jest, no.
No jest. A też właśnie jak montowałam tego vloga, to mi się to też rzuciło w uszy.
Nie, że patrz, Qashqai też ładny.
<laughs> No, że mówiłeś, że o Kaszkaju, no. E, także tak, e, No i jak kiedyś coś, no to Wam więcej powiemy, może Wam pokażę w środku, jak to wygląda, ale jest bardzo, jak na razie sprawuje się. Tu, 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 tu.
Jak na razie bardziej to mi się podoba to. Zobacz, jak ładnie widać ten.
No tutaj nic nie widać, jest ciemno, Radek.
No jak nie widać? Wszystkie domy widać dookoła, zobacz.
Radek, Radek.
Co?
Jest czarno na dworze, nic nie widać.
Nie. No jak? Lampy widać, domy widać, sufit widać, wszystko widać.
Okej. Okay. Także dobra, już jesteśmy pod Aldikiem. Jutro idę y, jeszcze jeden dzień do pracy. Ogólnie tak o, w poniedziałek nie poszłam do pracy, bo padał tak y, bardzo śnieg, było tak zaśnieżone i wszystko było lodem pokryte, także to było niebezpieczne, żeby iść do pracy. We wtorek byłam, no wczoraj, dzisiaj w środę nie byłam, no bo mąż potrzebował opieki. No a jutro idę ostatni dzień i mam długi weekend. I tak, moi drodzy, będę pracowała, jak na razie było powiedziane, do piętnastego lutego. Idziemy! Do potem! W Aldi, moi drodzy, już powoli Wielkanoc. A co? Zobaczcie, jakie śliczne kwiatki kupiłam. Tulipanki, różyczki. Oczywiście różyczki pewnie szybko pójdą. I hiacynty. A moje hiacynty tutaj nie, jeszcze nie kwitną. Ale tutaj już są i pięknie pachną. I jeszcze były na przecenie chyba jakieś.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide, hide uh, what this is. Uh, uh.